Witamy 19 marca w Irlandii. Piękne słoneczko. Tutaj przyjechała budka z lodami. Patryś, pokaż, jakiego masz loda. Chodź. Patryś tutaj sobie już kupił loda. Jakiego masz loda? Oreo? Dobry? No to jest ładny. Patryś tu jeździ na rowerku sobie. Pogoda ładna. Słońce świeci, to korzystamy. A dzisiaj imieniny Józefa, więc wszystkim Józefom składamy najserdeczniejsze życzenia. I tu Patrysiu się bawi na zjeżdżalniach. O, tu na rurze się będzie huśtał, proszę bardzo. O, na takiej karuzeli. Się Patryś huśta, robi husiu husiu, tak? I na rekinie. Siadasz na rekina? Pokaż, jak się huśtasz na tym. O, ale rekin, jakie ma zęby duże. No i po placu zabaw my idziemy na krótkie zakupy, na szybkie zakupy tutaj do sklepu. Także idziemy kupić coś. No i to moje drobne zakupy. No i za te zakupy zapłaciłam 91 euro. O, a tu do nas jakiś piesek przyszedł. Co to za piesek jest? <laughs> Co to za piesek? Marszal? No właśnie, Patryś ma nowy. Który tutaj jest inny maska?
Agnieszka z Patryczkiem już wrócili do domku.
Tu popatrz, tu ma niebieskie, niebieskie, a tu jaki jest kolor?
No i proszę, rozwiązują zadania z polskiego przedszkola.
Jaki to kolor? Czerwony, ten nie pasuje, tak?
No.
Dobrze. A tu co nie pasuje? Popatrz, jest okrągły pączek. Ja tutaj będę teraz piekła chleb z otrębami. Oczywiście w Lidlomixie. Tutaj sobie naciskam i mi mówi po kolei, co mam robić. Tu chlebek Thermomix wyrobił i teraz czeka godzinę do wyrośnięcia. A ja będę jeszcze robić takie bułeczki dyniowe, bo mi zostało pół dyni z zupy. Tu jest pół dyni z zupy, więc zrobię takie babeczki. Tutaj mi wyrosło ciasto na te babeczki dyniowe i zaraz będę je robić. Tutaj mam już przygotowane babeczki do pieczenia, a tu Patryś jeszcze coś szuka. <laughs> Proszę, co to będziesz jadł?
Ajo, to ten.
Bardzo chcesz? Mhm, dobrze. Tak wygląda chlebek po upieczeniu.
No i tak wyglądają bułeczki już po upieczeniu. A my już idziemy spać i mówimy Wam dobranoc. Patryś, dobranoc.
Papa.
Idziesz spać?
Tak, tutaj.
Tutaj idziesz spać? Aha. No to dobranoc wszystkim. Pa, pa.
Wow!